No dobra. <clears throat> Witam na moim kanale. Zapalę kadzidełko. Do atmosferki. Czuję, że dzisiaj chciałabym zrobić czytanie, więc to jest takie czytanie nieplanowane, spontaniczne. Idę za tym, co czuję. Jaka jest intencja tego czytania? Wiadomość dla kogoś, kto potrzebuje usłyszeć w danym momencie coś ważnego, jakąś ważną informację, wskazówkę, coś potrzebnego dla tej osoby. Więc taka jest dzisiaj intencja, czuję, że chcę zrobić czytanie. Robię z wiadomością dla kogoś, tak? Kto potrzebuje usłyszeć coś istotnego. Będę dzisiaj korzystała z tej talii. To jest talia Smith Waite Tarot. I będę jeszcze korzystała z tych karteczek, które zrobiłam samodzielnie. No i są na nich napisane różne wiadomości, różne informacje, które też mogą okazać się przydatne, więc będę jeszcze korzystała z tej talii. Jak poczuję w trakcie, mam jeszcze jedną talię. To jest Gilded Tarot. Więc być może będę się posiłkowała jeszcze tą talią, ale zobaczymy. Dobra. Więc zaczynam. Najpierw przetasuję karty. Tasuję je na wizji. Mam nadzieję, że się nie uduszę od tego kadzidełka.
Bo trochę mi mocno dymi. Mam nadzieję też, że mnie dobrze słychać, bo zmieniłam pozycję i ustawienie w ogóle wszystkiego. Więc dobra, postaram się głośniej mówić w takim razie, ale mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, że się nagra. Powinnam zrobić test dźwięku wcześniej. Dobra, zobaczymy. Okej. Dobra. Ups. <laughs> Więc tak. Niezdarna tarocistka. Tutaj mi karty szaleją. Nie wiem, może to energia tak szaleje. Moja. Czyjaś. Zobaczymy, czyjaś. Dobra. Będę tak kładła. Czwórka buław. Rycerz monet. Za dużo. Jedną, proszę. Wieża. Dziewiątka mieczy. Kurczę, te karty latają dzisiaj. Trójka mieczy. Eremita. Siła w odwrocie. Jeszcze tutaj. Okej.
Nie, chyba jednak się przesiądę, bo tu mi jest niby wygodniej, ale chciałabym, żeby były widoczne te karty, to nie. Będę musiała usiąść tutaj. Dobra, będziemy lepiej słychać przynajmniej. Ojejku, będzie niewygodnie, dobra. O, no dobra. <clears throat> Widać, widać. Przynajmniej nie uduszę się od kadzidełka, bo na mnie leciało. No i poleciało, spadło. Jak już się przepaliło. Okej. Co te karty chcą nam powiedzieć dzisiaj? No dobra. W pierwszej kolejności widzę, że u mnie zaczęło się ładnie, bo wyskoczyła czwórka buław. To jest świętowanie, celebracja. To też mówiono też, że to jest karta Twin Flame'ów, więc podejrzewam, że to może być sytuacja relacyjna Twin Flame'owska, czyli bliźniaczy płomień. Ktoś, to może to zwycięstwo, w sensie ta radość świętowania może dotyczyć uwolnienia czegoś, w sensie, że ktoś po prostu przestanie zaciskać zęby, przestanie zaciskać swoje, wstrzymywać swoje uczucia, tak, powstrzymywać coś, może się otworzyć. Chociaż no tutaj jest rycerz i on jest jeszcze w odwrocie, ale w odwrocie to ja bym go interpretowała tak, to złamane serce ktoś miał, ale to złamane serce powoduje, że ktoś chce wyrazić swoje uczucia, bo już ma dosyć. Już ma dosyć powstrzymywania się, tak, przed powiedzeniem tego, co czuje. W sensie, że jakby zrozumiała ta osoba, że nie mówienie o swoich uczuciach nie jest czymś, znaczy nie jest czymś dobrym. Że powstrzymywanie się przed wyrażaniem swoich prawdziwych uczuć spowodowało tak naprawdę więcej problemów niż pożytku. Zrozumiała ta osoba, że siła to nie jest tylko siła fizyczna, ale też siła właśnie umiejętności wyrażania i przyznania się przed samym sobą i przed drugą osobą do tego, co się tak naprawdę czuje. Więc no ktoś tutaj wcześniej czuł się zablokowany, bezsilny, ale to się zmienia. Znaczy w sensie teraz czuje się bezsilny w tej sytuacji, w której się znajduje. Wycofała się ta osoba. To wycofanie spowodowało zastój, ale ten zastój i bardzo powolną, ogólnie powolną akcję, w sensie, że sytuacja między wami działa się naprawdę powolnie i dosyć długo była rozciągnięta w czasie, ale to ulegnie zmianie, bo wynik jest pozytywny. Ja to tak trochę idzie od końca, bo to w sumie od prawej do lewej bardziej czytam tą energię niż od lewej do prawej. Można sobie też to zamienić, że wcześniej było dobrze, a później zaczęło się robić gorzej, ale ja tutaj czuję, że to jest na odwrót, to na bank będzie na odwrót. Ktoś po prostu czuje się bezsilny, czuł się bezsilny w tej sytuacji, która miała miejsce, tak, płacz i tak dalej, rozpacz, żałowanie z powodu tego, co się stało, wycofanie, tak, jakby, muszę powiedzieć, takie izolowanie się zamiast rozwiązywanie konfliktów, tak, czyli nie zamiast konfrontować się, tak, i jakby niszczyć to, co blokuje, wyjaśniać pewnie sytuacje, które czasem może to prowadzić do momentu wieży, tak zwanego jakichś kłótni, jakichś konfliktów, jakichś po prostu ścierania się poglądów, tak, ścierania się różnych wizji, ścierania się ogólnie różnych jakichś takich rzeczy, głównie poglądów, przekonań. To ta osoba się wycofywała, izolowała się, nie chciała, jakby blokowała ten moment, który jest potrzebny, niezwykle potrzebny, bo takie momenty wieży wnoszą zawsze coś świeżego, wnoszą powiew świeżego powietrza. Jeżeli blokuje się wyrażanie swoich uczuć, jeżeli blokuje się konfrontowanie swoich odmiennych nawet punktów widzenia, no to nie można dojść do porozumienia żadnego i nie można nawet stwierdzić, czy dalej, nie wiem, jesteśmy razem, nie jesteśmy razem, współpracujemy, nie współpracujemy, na przykład tworzenie jakichś iluzji, które są niezgodne z stanem faktycznym, czyli z tym, na przykład, co ktoś jest w stanie zrobić, co ktoś jest w stanie zaoferować na dany moment, więc no, izolacja też nie prowadzi do niczego dobrego, więc ktoś po prostu z bezsilności wycofał się i unikał, że tak powiem, momentu konfrontacji swojego punktu widzenia z odmiennym punktem widzenia. Więc no, ta osoba zaczyna z tego wychodzić. To doprowadziło do no, złamanego serca, tak. Ale ta osoba w końcu stwierdziła, że koniec tego, że to było więcej bólu niż pożytku. Ta sytuacja, ta postawa sprawiła jej więcej bólu niż pożytku. Jeszcze bardziej tak naprawdę ucierpiała na tym. Jakby przyszło zrozumienie, że czas przestać trzymać wszystko tylko dla siebie, a zacząć dzielić się tym ze, nie chcę mówić światem, ale ogólnie z innymi, tak? Czyli czy to z osobą w relacji z tobą, tak? Czy to ogólnie z ludźmi jakimiś, podzielić się czymś, co może doprowadzić do świętowania, do zwycięstwa, do pozytywnej konkluzji, która ma miejsce, która może mieć miejsce w najbliższej przyszłości, jeżeli tylko ta osoba zdecyduje się. Tutaj karty pokazują, że już się ktoś zdecydował, że jakby klamka zapadła, uwolnienie. Wychodzimy z bezsilności do siły i do uwalniania tego, co było ukryte, tak? Tego, co było powstrzymywane, że tak powiem. Tutaj izolacja, ktoś się obawiał, powstrzymywał się, ale już zrozumiał, że to do niczego dobrego nie prowadzi. Unikanie takich sytuacji konfrontacyjnych też nie przynosi rozwiązania, więc ktoś, ta osoba zrozumiała w końcu, wyciągnęła lekcję ze swojego postępowania, ze swojego zachowania, przeżyła pewne etapy w swoim życiu, przeżyła pewne doświadczenia i no, w końcu zaczęła zauważać ten wzór, tak, swojego zachowania, ten wzór postępowania swojego, do czego on prowadzi tak naprawdę.
A prowadzi głównie do sytuacji, do niejasności, więc jakby następuje zmiana w tej osobie, przemiana i ta osoba, to możesz być też ty, widzu, możesz też dochodzić do podobnych konkluzji, bo tutaj można to sobie interpretować jak się chce, bo jeżeli może to dotyczyć tej osoby, może też to dotyczyć ciebie. Możesz też, przepraszam, znaleźć w tym siebie, tak? Możesz znaleźć też w tym siebie, bo jakby energia jest uniwersalna i wielu z nas ma podobne lekcje do przepracowania, do zrozumienia, więc możesz też odnaleźć w tym trochę siebie, jak najbardziej. Ogólnie weź tylko to, co z tobą też rezonuje. Ale tak jak mówię, z bezsilności ktoś wychodzi i jakby takiego wycofywania się ktoś już w końcu przestanie się wycofywać, jakby zrozumiała ta osoba, że wycofywanie się, izolowanie się, unikanie konfliktów, unikanie konfrontacji powoduje, że stoi się w miejscu, powoduje stagnację, tak, spowalnia, że tak jakby stawianie oporu też do niczego nie prowadzi, więc tak jakby ta osoba z tego wychodzi. Ta osoba z tego jakby kończy się pewien cykl w życiu tej osoby, ta osoba wyciągnęła pewne lekcje, zrozumiała swoje błędy, które popełniała w relacji z tobą, czy w danej sytuacji, w której się znajduje i jakby po prostu nastąpi wyrażenie uczuć. Nastąpi wyrażenie uczuć, nastąpi wyrażenie poglądów, nastąpi wyrażenie prawdy, tak? Jakieś ujawnienie prawdy po prostu tej osoby, czy jej sytuacji obecnej, w której się znajduje, czy to przeszłości, którą ukrywała przed tobą, która też rzutowała na napięcie, czy na jakieś ogólnie, czy na tą sytuację obecną, w której się znajdujesz, więc no jakby nastąpi klaryfikacja, że tak powiem. Przyjdzie klarowność, przyjdzie wyjaśnienie, uwolnienie i dla tej osoby, i dla ciebie, widzu. Przyjdzie po prostu klarowność, która będzie powodem do świętowania, tak? Czwórka buław będzie powód do świętowania, do pojednania, więc to może doprowadzić tak naprawdę, pamiętajcie, nie unikajcie konfliktów albo jakichś takich konfrontacji, ponieważ no, nie można wtedy dojść do porozumienia żadnego. Jeżeli żadna ze stron nie wyraża swoich prawdziwych intencji, swoich uczuć, swoich zamiarów, to po prostu no, trudniej jest dojść do jakiegokolwiek pojednania, do jakiejkolwiek konkluzji, która mogłaby być korzystna dla jednej i dla drugiej strony. Bo w takiej sytuacji, no to jeżeli nikt nie wie, na czym stoi, no to jak można mówić o pewności? Wtedy właśnie jest niepewność, tak? Wtedy właśnie są jakieś podejrzenia, domysły, różne jakieś dziwne gierki. Więc tak naprawdę tylko szczera rozmowa i przyznanie się do swojej aktualnej sytuacji, co wymaga tak naprawdę siły od tej osoby, tak? To wymaga wewnętrznej siły i odwagi, żeby się po prostu do tego przyznać, a ktoś wcześniej nie był w stanie się do tego przyznać. Bo myślał, że to uniknie, tak? Uniknie, że to była strategia działania tej osoby. Ta osoba myślała, że po prostu siła jest właśnie w ukrywaniu, tak? Że siła jest w ukrywaniu, że siła jest w izolowaniu się, że to jest jakby jej sposób na rozwiązywanie problemu, co tak naprawdę nie rozwiązuje tego problemu i ta osoba w końcu to zrozumiała. W końcu to zrozumiała, że taki sposób działania, taka metoda działania nie przynosi efektów tych, które ona by chciała, więc no, w końcu przyszło to zrozumienie w trakcie doświadczenia, że siłą tak naprawdę jest powiedzenie, tak, tego, jak jest naprawdę. Wyjaśnienie swojej sytuacji, przyjęcie na klatę, tak, przyjęcie odpowiedzialności, nie ucieczka, nie izolowanie się, nie uciekanie, tylko właśnie skonfrontowanie się z rzeczywistością, z tym, co jest, powiedzenie tak, jak jest i pójście dalej. Wtedy każda ze stron może pójść dalej, można podjąć jakieś działania, można ogólnie zacząć coś robić, a nie tkwić w miejscu, nie stać w miejscu ze strachu tak naprawdę przed zmianą, przed nowością, przed tym, co się wydarzy, co przyniesie taka sytuacja właśnie, przed konsekwencjami, bo my się głównie obawiamy konsekwencji, a nie samego działania. Więc mój drogi widzu, taka jest wiadomość dla Ciebie dzisiaj. Mam nadzieję, że znalazłeś w tym coś przydatnego dla siebie, że otrzymałeś informacje, które są Tobie potrzebne i nie tylko tej osobie, ale też i dla siebie w swoim własnym indywidualnym rozwoju, bo może też się zastanawiasz nad pewnymi rzeczami, jesteś w jakiejś sytuacji, może reprezentujesz podobną postawę jak tutaj ta osoba. Może to też być stricte informacja dla Ciebie, o Tobie, że tak po prostu też Ty postępujesz, więc Mam nadzieję, że przyniosło Ci to jakąś klarowność, dostałeś potrzebne wskazówki, dostałeś potrzebne informacje, które też Ci pomogą w życiu. Jeszcze na koniec bonusowo wylosuję jakąś wiadomość właśnie z tych kart, które przygotowałam samodzielnie kiedyś, żeby zobaczyć, co tam jeszcze ciekawego możesz się dowiedzieć. Kurde, będą odwrócone. No, trudno, ale to nic. Ja nie będę tutaj czytała odwróconych, w sensie, bo tak widać to w ogóle widać. Dobra. Karty rady jakieś. Co jeszcze? Tak bonusowo, dodatkowo dla oglądających tutaj ludzi. O. A house is not a home. A house is not a home to jest z piosenki. Cytat to jest Puff Daddy. Polecam ogólnie, może ktoś musi obejrzeć ten klip i wysłuchać tą piosenkę. A House is not a Home to jest Puff Daddy, Puff Daddy, Puff Daddy, tak. I'm Coming Home chyba. Taki jest tytuł, nie jestem pewna, ale to jest cytat z tej piosenki A House is not a Home. On tam śpiewa o tym właśnie. No i zostawiam Cię z tym, żebyś też poczuł te słowa. I też polecam obejrzeć klip. Może to jest bardzo ważna informacja dla kogoś. Tutaj będzie wewnętrzne dziecko do leczenia i ogólnie sytuacja z wczesnego dzieciństwa, sytuacja rodzinna, uczucia i tak dalej, i tak dalej, więc bardzo polecam. Ktoś ewidentnie odsyłam do tego utworu, do obejrzenia klipu, no i do zastanowienia się nad tymi słowami. To jeszcze taka wiadomość. Ona też się pokrywa w sumie z tym, co powiedziałam. Tutaj uczucia, tak? Ucieczka, izolacja, oddzielenie się od czegoś. Może to będzie potrzebne, może to jest ta konfrontacja, którą ktoś potrzebuje. Skonfrontować się z przeszłością, ze swoimi uczuciami. To też może być dla kogoś. To tak. Trzy wylosuję. A, by się kochać, nie musimy być tacy sami. <laughs> Czyli akceptacja odmienności.
Różnorodności w tej miłości. Akceptacja różnic, jeszcze tą wezmę. O, nie przyznając, też pasuje, nie przyznając się do błędu, zamykasz drogę na jego rozwiązanie. Takie trzy jeszcze dodatkowe wiadomości dla kogoś. To się w sumie ładnie zazębia, bo tak naprawdę też o tym była mowa wcześniej przeze mnie, że trudno rozwiązywać sytuację, jeżeli no, ucieka się, izoluje się, nie konfrontuje się swoich poglądów, uczuć, sytuacji, nie mówi się prawdy, nie przyznaje się do błędu, trudno po prostu no, naprawić nawet później, wprowadzić jakąś korektę, cokolwiek, tak. Więc tak, to by było na tyle, myślę, dzisiaj. Bardzo naprawdę polecam ten utwór, jest bardzo głęboki, też mówię właśnie o sytuacji rodzinnej, to jeżeli ktoś jest DDA albo DDD, to bardzo, bardzo polecam ten utwór. Jeżeli ktoś nie wie, to też proszę sprawdzić, co oznacza termin DDA, DDD. To chodzi o dzieci z rodziny dysfunkcyjnych albo alkoholików, trudne dzieciństwo, trudne przeżycia, trudne doświadczenia, <clears throat> traumy z tym związane, co też rzutuje w życiu dorosłym na nieumiejętność wyrażania swoich uczuć, też na poczucie wartości, też na to, że na przykład nie jest w stanie się, też praca z przekonaniami, bo na przykład jeżeli ktoś wyrastał w środowisku, w którym się nie liczono z jego uczuciami, z jego potrzebami, no to wtedy taka osoba się zamyka, tak, nie wyraża tego, nie wyraża swoich potrzeb, nie wyraża swoich uczuć, bo żyje w przekonaniu, że moje uczucia są nieważne, moje potrzeby są nieważne, co też jakby powoduje gniew, frustrację, no więc też i problemy życiowe, tak, i materialne, ogólnie w relacjach też, więc no tutaj na pewno praca nad emocjami się kłania przed kimś też, i to jest jeszcze dodatkowa informacja, praca nad emocjami, czyli nabywanie dojrzałości emocjonalnej i takiej samoświadomości, inteligencji emocjonalnej. Więc no tutaj dla kogoś praca w tych tematach jest potrzebna. Może być terapia, mogą być warsztaty, grupy wsparcia różnego rodzaju. Polecam, polecam, jeszcze raz polecam. Czas spędzony na tym, żeby się rozwijać, nie jest czasem straconym.
I życzę wszystkim, żebyście się otwierali, tak? Nie byli jak muszelki takie pozamykane jak małże, tylko żebyście zaczęli się otwierać, pokazywać swoje światło światu, ludziom dookoła światu, no ludziom dookoła was, już może trochę wyolbrzymiałam, ale chodzi ogólnie ludziom dookoła, a zwłaszcza tym, na których wam zależy, no bo jest to ważne. Jest to ważne. Dbajcie o siebie, dbajcie o swoje zdrowie, dbajcie o swoje uczucia. Dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Jeżeli by ktoś miał jakieś pytania, nie wiem, sugestie, cokolwiek, to oczywiście proszę pytać, czy to w komentarzach można, czy to na maila, który będzie podany pod filmem, można do mnie napisać, też mogę z kimś porozmawiać, udzielić jakiejś konsultacji. No ogólnie jakby ktoś potrzebował porozmawiać coś, czy nawet coś się zapytać, coś ogólnie, nawet czy zaproponować, to jak najbardziej jestem otwarta, więc proszę się ze mną kontaktować przez maila, najlepiej w takich sprawach. No a dla pozostałych, jak ktoś by chciał się wypowiedzieć bardziej publicznie, no to zapraszam, można skomentować, przeczytam w miarę możliwości, odpowiem, jakoś się odniosę. No to by było na tyle właśnie. Jeszcze raz dziękuję. No i do następnego razu, mam nadzieję. Pa!